Witam Was, drogie lwy, na czytaniu z kart Tarota na maj. To czytanie przyjmuje trochę inną formułę niż dotąd, bo chciałabym w sposób taki bardziej ogólny opowiadać o różnych sferach Waszego życia. Dotąd to było skierowane głównie na relacje, ale myślę, że warto jest wiedzieć, co w energiach na dany <laughs> miesiąc nam sprzyja, co wpływa korzystnie na nasze życie, w co wchodzić, żeby to wykorzystać jak najlepiej dla siebie, na co uważać, czyli w czym będziemy mieć jakieś trudności. Jest tutaj też w tym czytaniu rada, wskazówka, co zrobić, żeby posunąć się do przodu, żeby pokonać ewentualne trudności. Też zazwyczaj w czytaniach prywatnych pytacie mnie o materię, o biznesy, o <laughs> pracę. I to też tutaj ta dziedzina życia jest zauważona i oczywiście relacje i miłość. No i jest też taka ogólna energia, jest też takie podsumowanie wszystkiego taką końcową kartą, rezultatem. I oczywiście no to czytanie jest takie ogólne, więc tutaj nie będę wchodzić w szczegóły, bo to jest możliwe w takich czytaniach prywatnych i do tego bardzo zachęcam, żebyście pisali do mnie na mojego maila, który właśnie ukazuje się na ekranie. I w takich czytaniach mogę <laughs> opowiedzieć więcej, to będzie pokazywało Waszą sytuację, te energie takie indywidualne dotyczące Was, Waszych partnerów, partnerek, jakichś sytuacji rodzinnych czy w pracy. Tam mogę odpowiedzieć na jakieś konkretne rzeczy konkretnymi bardziej odpowiedziami. Natomiast to, co teraz mam do przekazania, ma na celu Was zainspirować, otworzyć na coś, bo tarot jest cudownym narzędziem właśnie otwierającym, takim psychologicznym, podpierającym. Pomimo, że w jakiś sposób opowiadam o przyszłości, to jest to prognozowanie. Nic na stałe nie jest zapisane w gwiazdach, gdzieś na jakiejś matrycy, bo byłoby to nasze życie takim odtwarzaniem, na co nie mielibyśmy wpływu. W jakiś sposób oczywiście determinuje nas sytuacja, w której jesteśmy, miejsce, nie wiem, geograficzne, przestrzeń, Nasze ciało, które daje predyspozycję do pewnych zachowań, do pewnych rzeczy, ale mając świadomość tego, czym dysponujemy, możemy podejmować swoje wybory, możemy w ramach tego, kim jesteśmy, jak najlepiej te swoje predyspozycje wykorzystywać. I temu służy to czytanie, żebyśmy zauważyli, czym dysponujemy, w jakiej sytuacji jesteśmy, co nam sprzyja i co z tym zrobić. Więc przechodząc do czytania, patrzycie właśnie teraz na rozkład, w którym są wzięte pod uwagę właśnie te sprzyjania, niesprzyjania, to, co w materii, to, co w uczuciach i to, co jest wynikiem. I właśnie może zacznę tak przewrotnie od samego końca. Bo w wyniku tutaj macie kartę siedmiu kielichów, która właśnie mówi o tej predyspozycji, którą każdy z nas ma, dokonywanie wyborów. Od nas dużo zależy właśnie, nawet jeżeli na coś nie mamy wpływu, bo przychodzi coś z zewnątrz, to nasz wpływ polega na tym, jak to przyjmujemy, jak bierzemy to, co przychodzi, jakie wnioski wyciągamy, jak patrzymy na świat i w ten sposób też jak odpowiadamy na to, jak działamy. I tutaj właśnie będziecie dokonywać jakichś wyborów. Od Was będzie coś zależeć. To jest też karta Saturna. Tutaj w tym czytaniu jest dużo saturnicznych energii. I może właśnie popatrzmy na tego Saturna, który się tutaj pojawia. Jest w karcie tych siedmiu kielichów. To jest energia rybia, to jest Saturn w rybach. To jest rozmarzenie, to jest uduchowienie, to jest wspomaganie się patrzeniem w siebie, w znaki naokoło siebie, szukaniem w sobie odpowiedzi. To jest taka bardzo neptuniczna też energia wychodzenia poza sferę materii. To jest też energia trzech mieczy, Saturn w wadze. To jest jakieś zranienie, to jest być może zranienie w relacjach z kimś, z czymś, to jest jakiś żal do kogoś, o coś. I jest trzeci Saturn w waszym znaku, w lwie, to jest pięć buław, to jest rywalizacja, to jest jakaś konkurencja, współzawodnictwo, branie udziału właśnie w jakimś takim turnieju. I tutaj są to energie mówiące o takich próbach zapanowania nad Wami przez jakiś system, albo Wy chcecie stworzyć system, który Was uspokoi, zharmonizuje ze światem. To jest taka próba od wewnątrz Was wejścia w jakąś strukturę, stworzenie tej struktury, która z jednej strony Was zabezpiecza, ale z drugiej strony czujecie takie ograniczenie dla swojego ognia, który chce płonąć. I to jest właśnie ta karta pięciu buław, która w ogóle rozpoczyna to czytanie. I to jest pozycja sprzyjania, czyli właśnie ta rywalizacja, to, że możecie pokazać jakąś swoją umiejętność, ten swój ogień. Chociaż kłóci się to z innymi być może, bo to jest też karta konfliktu, czyli to, co Wy mówicie, to, co Wy chcecie pokazać, nie współgra z innymi. Ja tutaj widzę Was właśnie tych przodujących w tej środkowej strzale, która wyprzedza innych. Wy macie coś do pokazania, do powiedzenia, co jest ważne dla Was, ale też to jest jakaś praca z pasją być może. To jest nowa w Waszym życiu taka odwaga w wypowiadaniu czegoś, pomimo że to nie podoba się innym. To jest takie dążenie do takiej harmonii wewnętrznej, do bycia szczęśliwym, bo przez to, że Wy wypowiadacie coś na głos, że Wy budujecie coś po swojemu, pomimo że to jest takie niepodobające się, nieakceptowane przez innych, to Wy jesteście szczęśliwi sami ze sobą, że właśnie zauważyliście siebie, że stawiacie siebie na pierwszym miejscu. Tak to widzę. To jest dobry czas, żebyście właśnie zaufały tym swoim instynktom, że nawet warto się skonfrontować z innymi, z jakąś trudną sytuacją, wypowiedzieć coś na głos, nie poddać się, bo walczycie o siebie. Bo tutaj są dwie karty temu, co sprzyja Wam. To jest właśnie ta rywalizacja, ta konfrontacja i 10 kielichów, właśnie bycie w harmonii ze sobą, bycie po prostu szczęśliwym, spełnionym. I myślę, że te 10 kielichów oznacza tutaj jakąś taką strukturę rodzinną, że tutaj być może na tym polu musicie wypowiedzieć coś, tutaj jest ta konkurencja, tutaj jest ten konflikt być może, ale nie można w Waszym przypadku dłużej siedzieć cicho, trzeba poddać się temu, skonfrontować się, pokazać siebie, wypowiedzieć swoje zdanie.
Tylko w ten sposób będziecie w pełni sobą, będziecie mogli rozłożyć skrzydła, będziecie mogli zaistnieć i poczuć się bezpiecznie. No te 10 kielichów to jest karta takiego szczęśliwego zakończenia, takiej harmonii w sobie i wokół siebie. To jest szczęśliwa rodzina, to jest spełniona rodzina. To jest dobro, miłość, to jest poczucie bezpieczeństwa, takiego emocjonalnego, ale myślę, że tutaj jest też taka harmonia, która jest potrzebna, wypracowanie tej harmonii poprzez właśnie zderzenie się z czymś, poprzez konflikt, poprzez burzę, po której przychodzi spokój. No i właśnie tutaj dalsza część tej historii pokazuje się w tym, co Wam będzie nie sprzyjać, z czym będzie Wam trudno. I tutaj jest karta siedmiu mieczy i karta spokoju, równowagi. No właśnie będzie trudno o ten spokój, ponieważ jest wokół Was coś niewypowiedzianego, tajemniczego albo ukrytego. Ktoś coś przed Wami ukrywa. Ktoś jest nieuczciwy być może w Waszym otoczeniu i to burzy Wasz spokój. I co można zrobić, żeby tą równowagę utrzymać lub ją po prostu zyskać, żeby nie pozostać w tych konfliktach, żalach, roszczeniach, żeby wyjść z takiej energii ukrywania czegoś, niemówienia czegoś, chowania się przed czymś. I tutaj jest wskazówką karta Asa Denarów. To jest cudowna energia rozpoczynająca nowy etap, taki stały, trwały, posadowiony na czymś konkretnym, czyli tak jakby ta burza, która jest potrzebna, wyczyszcza teren, wymiata wszystko spod dywanu i wy na tym takim czystym gruncie zaczynacie budować od nowa. I to jest porada właśnie, żeby zacząć od nowa, po swojemu, bo karta ta w ogóle nazywa się bogactwo, obfitość, więc macie szansę zauważyć te swoje zasoby przez to, że właśnie doceniacie siebie i w oparciu o zaufanie do siebie budujecie coś trwałego i stałego. I to dotyczy wszelkich przestrzeni waszego życia. To może dotyczyć budowy czegoś konkretnego, domu, remontu mieszkania. To może dotyczyć budowy relacji od początku, to może dotyczyć budowania <laughs> nowej relacji, to może dotyczyć budowania Nowych Was, nowych siebie w pracy, w działaniu, bo myślę, że tutaj będzie się dużo działo, jeśli chodzi o pozyskiwanie funduszy, finansów, bo teraz może przejdźmy do materii. I tutaj mamy trzy karty. Tu właśnie są te trzy miecze. Ten wymagający nauczyciel, jakim jest Saturn w wadze, czyli właśnie w relacjach z innymi możemy napotkać na jakieś rozczarowanie, właśnie na gruncie pracy. Tutaj ktoś może nam wbije jakiś nóż w plecy, ktoś robi coś nieuczciwego wobec nas, ale to dzieje się po to, żeby w naszym życiu coś się odmieniło, bo następna karta to jest koło fortuny, to jest przekierowanie, to jest zmiana, to jest potrzebna zmiana. To jest znowu karta Jowisza, który zmienia coś na lepsze w naszym życiu, bo od czegoś powinniśmy odejść. I tutaj jest karta 8 kielichów. I to jest znowu Saturn, Saturn w rybach. Struktura, w której tkwiliśmy, była źle zbudowana albo nie chcemy już w niej uczestniczyć. Chcemy budować coś od nowa po swojemu, na swój rachunek, według swoich zasad, bo to, w czym tkwiliśmy, to, w czym tkwimy, już nie przystaje do nas. Więc myślę, że tutaj dla wielu z Was po jakimś rozczarowaniu w pracy, w pozyskiwaniu pieniędzy, w budowaniu materii, od czegoś odchodzicie, to już jest nie wasza ścieżka, zostawiacie coś za sobą, żeby zmienić, żeby właśnie przekierować energię na coś twórczego, bo wy jesteście kreatorami, lubicie tworzyć, lubicie tworzyć właśnie po swojemu. I myślę, że tak właśnie będzie, bo przed Wami są wybory, jak już wspomniałam na wstępie. Przed Wami są decyzje, takie strukturalne decyzje. Tu jest przemiana karmiczna, taka losowa, bo pojawia się tutaj koło fortuny jako właśnie takie zesłanie z nieba czegoś dla Was, przekręcenie się losu na Waszą korzyść i pojawia się karta sprawiedliwości. To są następujące po sobie sekwencje zdarzeń, bo to jest koło fortuny, które zapowiada konieczność przemiany i sprawiedliwość, która jest następną zaraz kartą, która mówi, że ta zmiana będzie sprawiedliwa, będzie dobra dla Was, jest ukierunkowana na to, co powinno się w Waszym życiu przydarzyć, wydarzyć. To jest Taka karmiczna energia przeznaczeniowa. To są w ogóle arkana wielkie w tym czytaniu, bardzo poważne, więc tutaj ten maj jest miesiącem zmian. Zmian w myśleniu o materii, być może w pozyskiwaniu jej, zmiany w pracy, ale też to są zmiany w Waszych relacjach partnerskich, bo teraz może popatrzmy na to, co się dzieje w uczuciach. I tutaj mamy taką autorytarną energię króla mieczy, który jest mądry, który podejmuje decyzje, który jest strategiem, który myśli. I właśnie teraz trzeba włączyć to strategiczne myślenie, to patrzenie w przyszłość. Trzeba zmienić być może sposób myślenia, wziąć sprawy w swoje ręce, podjąć jakąś bardzo ważną życiową decyzję dotyczącą właśnie relacji. Bo w tej relacji, w której być może jesteście, potrzebna jest zmiana, potrzebna jest równowaga, której być może nie było. Ja do lwów już to wielokrotnie mówiłam, ja sobie przypominam te poprzednie czytania, ileś tam wstecz tych czytań było i zazwyczaj Wam w tych czytaniach mówię, zwróćcie uwagę na siebie, dbajcie o równowagę właśnie w relacjach, że to Wy jesteście ważne, żebyście się nie podporządkowywały i nie szły na kompromis kosztem siebie. I tutaj właśnie przychodzi sprawiedliwość. Dla niektórych z Was oznacza to właśnie jakieś odcięcie, dla niektórych, nie wiem, takie bardzo definitywne odcięcia w relacjach, w związkach. Dla niektórych ułożenie tego na nowo, po swojemu, budowanie na nowo czegoś, ale na takim gruncie sprawiedliwym, sprawiedliwym dla Was, z ujęciem Waszych potrzeb, z ujęciem tego, co dla Was jest ważne. Myślę, że to będą decyzje w ogóle w Waszym życiu, bo teraz patrzę na wszystkie karty naraz, które dokonują bardzo ważnych przemian. Być może właśnie jakaś zmiana w pracy, jakieś tam rozczarowanie, coś, co powoduje, że Wy musicie na to zareagować, coś Was zmusza do reakcji, do podejmowania decyzji. Przekłada się później na Wasze decyzje dotyczące relacji, albo odwrotnie, to co się dzieje w relacji, też zauważacie, że jakaś Wasza drobna zmiana w sobie powoduje zmiany na zewnątrz Was i właśnie w tych relacjach biznesowych, w tych relacjach z materią, Musicie określić siebie, nie dajecie siebie więcej ranić, poniewierać. Zaczynacie sami mieć szacunek do siebie, zauważacie właśnie w tych 5 buławach, że w tej konkurencji jesteście bezkonkurencyjni, że wy wygrywacie, że wy przodujecie, że wy jesteście niezwykli. I ta niezwykłość, to zauważenie daje wam dodatkową moc. I myślę, że wtedy, jak to zauważycie, że macie szansę budowania na tym gruncie czegoś od nowa, właśnie tym asem dysków, bo może teraz przyjrzyjmy się samej tej karcie asa dysków. To jest piękna mandala. Właśnie ja ostatnio maluję mandale, które mnie uspokajają, ale też każda z nich ma intencję. I ja w tej mandali widzę intencję takiej dużej energii, takiego rozpoczynania czegoś od nowa z taką energią słońca, bo tutaj jest słońce, jest wielobarwność, jest wykorzystanie wszelkich swoich mocy, atutów i zauważenie, że wszystko to tkwi w Was. To jest takie ziarno, ziarno maleńkie, takie nasionko na przykład jabłka, które samo w sobie jest przecież takie maleńkie, ale ma cały kod tego, jak być dużym drzewem. W nim jest zaklęty cały cykl, który może się rozwinąć, może dać życie właśnie temu wielkiemu drzewu, jeżeli damy temu odpowiednie warunki. I właśnie to jest ta siła, ten power, który jest w Was i jest w Was cały czas, ale odkrycie tego to jest właśnie dawanie sobie tej mocy na rozwój. I myślę właśnie, że macie możliwość zauważenia czegoś w sobie, czegoś nowego, czemu dacie szansę na taki stały rozwój, takie rozkwitanie, takie szczęście, bo tutaj też jest karta, zobaczcie, tych 10 kielichów. To jest takie spełnienie, to jest bycie w tym, w czym lubicie być, w swoich pasjach, być może w pracy będzie to spełnienie, będzie to spełnienie takie być może w relacji, takie bardzo romantyczne, to będzie miłość być może. Ale to wszystko jest możliwe dzięki temu, że zauważacie ten swój potencjał, to, co macie w sobie, to ziarenko, które jest w Was. Dajcie mu rozkwitnąć, dajcie mu się rozrosnąć.
Także życzę Wam pięknego miesiąca, w którym może nie będzie łatwo, ale zauważcie, że wszystko, że dużo zależy od Was samych. Zauważcie siebie. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Drogie lwy, jeszcze właśnie po skończonym nagraniu uzmysłowiłam sobie swoją pomyłkę. Oczywiście nie ma przypadków. Ta pomyłka prawdopodobnie nie jest przypadkowa, bo nazwałam kartę siedmiu kielichów kartą Saturna. To jest skorpioniczna akurat energia. Natomiast Saturn jest w ośmiu kielichach i tutaj właśnie widzicie te karty jeszcze raz razem. Te 8 kielichów oznacza właśnie takie dojrzewanie do decyzji, żeby od czegoś odejść. Natomiast ta pomyłka być może ma skierować naszą uwagę na te dwie energie, na te 7 kielichów jako możliwość wyboru, dokonywania tego wyboru. Od Was coś zależy. To Wy właśnie macie możliwość w tym momencie odejść od czegoś, co już nie jest dla Was. I to jest Wasza decyzja. Jeszcze raz Was przepraszam za tą pomyłkę, ale niech ona będzie właśnie takim dodatkiem do tego, co już nagrałam, żeby zwrócić uwagę na to, że od Was coś zależy, że Wy w tym miesiącu macie możliwość powiedzieć czemuś nie, żeby pójść w innym kierunku, pójść w swoją stronę. To jest Wasz wybór. Od Was to zależy. W Waszych rękach jest Wasze życie. Podejmujecie decyzję. I to już wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia.